Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale mister Przypinka. E, postanowiłem, że zakupię nagrywarkę do PlayStation cztery. Tym samym będę mógł Wam pokazywać gierki z PlayStation cztery. Będziemy grać w gry z PlayStation cztery. Tak jak ktoś z moich widzów już wcześniej zapytał i powiedział: Patryk, czy pokażesz też gierki z PlayStation cztery? Czy będziesz grał na PlayStation cztery? Czy grasz na PlayStation cztery? Takie pytania, jest takich pytań bardzo wiele. Tak, gram na PlayStation cztery, lubię też sobie popykać na PlayStation trzy, mimo tego, że mam już Playkę czwórkę, ale lubię sobie pograć na PlayStation. Żono, ja nagrywam teraz.
Co robisz? Ej, ale ja mam dla ciebie prezent. Przyjechałam dopiero. Mieliśmy iść.
Ja nagrywam teraz, Lubko. No co masz, no? A wyłączę kamerę, poczekaj.
Nie, to jest na ten kanał, to ci się przyda.
Co mam pokazać? No to chodź.
To mogę wejść czy nie?
No, no dobrze, no to chodź, zadebiutujesz na kanale. No chodź, chodź. Chodź, złotko, no siadaj, no chodź.
Ale chcesz, czy byłeś grzeczny?
Chcę, byłem grzeczny, chodź, tak. No widzicie, moja żonka potrafi wejść w czas i przyniosła mi prezent. No zawsze żonka mi pakuje. Co tu jest, żono?
No, jak myślisz?
Nie wiem, no.
No, zgaduj.
Zawsze żona mi gry tak pakuje, no w gry w takie właśnie pudełeczka. No to już zamknij drzwi i siadaj, śmiało. Siadaj tu na kolanko, będziesz yy, debiutować na kanale. Chodź, siadaj. Siadaj. No.
No, rozpakuj.
No przedstawiam Wam moją żonę, która akceptuje to, że gram i ćwiczę na siłowni.
Nie za długo.
Tak, nie mogę grać za długo, ale ćwiczę na siłowni kulturystykę, jeszcze gram i żona to akceptuje. I żona od jakiegoś czasu, żona na czym innym skupiam uwagę, ale to nie szkodzi. Żona mi przynosi od czasu do czasu e, prezenty. E, w większości przypadków to są gry. E, czasami mi kupuje czołgi, tak, to też się zgadza. To jest żona prezent na ten kanał?
Na ten, dlatego przyszło.
Na ten kanał, dlatego żonka weszła, dobrze. No to zobaczymy, co jest w środku, tak? Mogę rozpakować?
No pewnie.
No.
Pomóc ci?
Tak, proszę. Tam nożyczki chyba mam, żonko, gdzieś. No. Tak nożyczkami jakiś nożyk by się przydał, ale...
Dobrze, a poczekaj, zgadnij, co to jest.
No gry jakieś kupiłaś.
Nie.
A co?
No, zgaduj.
Nie wiem, do kompa coś?
No.
Procesor.
Na literę M. Nie procesor.
Nie wiem, no zobaczymy, no. Zobaczymy, dobrze. No, moja żonka ma debiut na kanale i zobaczymy, co żonka mi kupiła. Żona mi zawsze kupuje gry i powiem Wam szczerze, że kupiła mi najlepszą grę na, na PlayStation cztery, moją ulubioną grę, ulubioną grę, ale nie powiem w tej chwili Wam, jaka to jest gra, z tego względu, że będę nagrywał o tej, o tej grze.
No rozdzieraj szybciej.
No już widzę, że jest skan, a więc na pewno jest to coś do kompa.
Nie gadaj. No.
No sto procent jest to coś do kompa. Bo już widzę, że jest skan.
Miały być czerwone szpilki.
Miałeś sobie kupić czerwone szpilki, ale kupiłaś mi coś do kompa, tak?
No. No. Rozbroiłam skarbonę.
No dobrze, zobaczcie, prezent od żony dostałem, duży prezent. Nie wiem jeszcze, co jest w środku. No tak to wygląda. No chodź, siadaj, siadaj. No jak kupiłaś prezencik, to siadaj, no. No i rozpakujemy, zobaczymy, co jest w środku. Żono, mam nadzieję, że jakieś rzeczy, które ja lubię i potrzebuję, że nie wydałaś pieniążków na, na rzeczy, których ja nie potrzebuję.
Wydałam.
Co? Uważaj na rączkę.
Wydałam na rzeczy, których nie potrzebujesz.
Tak? Co to jest?
No. <laughs>
No powiedz, no.
No. No. Tylko nie krzycz.
Co to? <laughs>
Będziesz krzyczał?
Jak, jak za twoje pieniądze, to nie będę krzyczał. No co ty, no. Jak mam krzyczeć, no.
No.
Jak za moje, to w sumie też nie. Jak coś, co mi się...
No, zobaczymy, jaki jest Patryk. No. No. No co myślisz, no?
No gry jakieś kupiłaś na sto procent.
Czerwoniutki, zarumieniłeś się. <laughs> To tak.
Żona zaczyna dominować na moim kanale. Uważaj, Dotku.
No. No? Co?
No zgaduję, że to jest albo procesor...
Nie?
Dobra, zgaduję, widzowie też zgadujcie, co jest w środku. Albo procesor, gry, nie wiem, Scan sprzedaje gry?
Nie wiem.
Co tam może być w środku? Płyta główna nie weszłaby. Stawiam, że to jest procesor. Aczkolwiek ciężkie jak dyski twarde.
Nie, lekkie.
Dosyć ciężkie, także... <laughs> Ja już wiem, co to jest. Boże, ile kosztowało?
dziesięć par szpilek.
Nie uwierzycie.
Ale się Matka cieszy.
<laughs> Ile kosztowała ta karta?
Troszeczkę.
Ta karta w Polsce kosztuje ponad trzy tysiące złotych, tak?
No, ale to w Polsce.
A skąd wiedziałaś, że chcę tą kartę?
Szpiegowałam cię, miałeś obserwowanych na eBayu.
Żonka kupiła mi kartę GeForce G T X dziesięć tysięcy, dziesięć osiemdziesiąt. G T X dziesięć osiemdziesiąt. To jest chyba, tak, to jest najmocniejsza karta e, od Nvidii. Ile kosztowała, można wiedzieć?
Miałam kupić e, tą e, drugą, co miałeś obserwowanych. Te, nie, niebieski kolor miała.
dziesięć siedemdziesiąt.
E, te, na U, no Asusa.
Ehm, Asusa. Asusa. Żona kupiła mi M S I.
No bo masz tutaj w kompie też M S I.
Mhm. Dziękuję, żonko, dziękuję. No widzicie, jakie prezenty złota żona, takie prezenty daje tylko moja żonka. Pięknie. Nie mogę się doczekać, kiedy tą kartę włożę do kompa.
No dawaj, wkładamy.
Ja miałem kupić wcześniej dwa razy dziesięć osiemdziesiąt, ale przegrałem aukcję. E, przegrałem tą aukcję, po prostu nie wygrałem tej aukcji, a było dwa razy, tak, no to bo mówię, to było dwa razy dziesięć osiemdziesiąt.
Dwie przegrałeś. Nie, dwie aukcje przegrałeś w obserwowanych.
I żona, i żona mi kupiła G T X dziesięć osiemdziesiąt.
Nówka.
Ile nóweczka? Ile kosztował, żono, powiedz? Mogę wiedzieć? To prezent.
Nie.
No ile?
Nie, tyle co miałam w skarbonce, nieważne.
No na pewno mi się wydaje, że ponad sześćset funtów kosztował ten G T X dziesięć osiemdziesiąt.
No.
No nie wiem, co mam powiedzieć. Muszę wyłączyć kamerę i podziękować żonie, ale to tylko by było od lat osiemnastu. Fuh, aż się spociłem. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w następnym materiale. Opowiem Wam o tej nagrywarce i tych grach PlayStation cztery. Na razie, cześć, pozdrawiam. <laughs>